Siemano widzowie, witam was na moim kanale. Dzisiaj nie ma ze mną Maxa, ale dzisiaj, o właśnie, dzisiaj mamy nowego członka od dzisiaj. Pokażę wam, bo budowaliśmy skina. O, tam jest, czekajcie. Tu ogólnie jest jego domek. <clears throat> Tu jest jego skin. Tutaj wygląda, mogę wam z bliska pokazać. To nie wiem, co to jest. No, to jest jego skin. Dobra, idziemy do niego, przywitać się z nim. Ogólnie nazywa się Kaktus Kaktuski. No więc nowy członek kaktus. <sighs> Halo? Wbijam z bomby.
Dzień dobry.
Gdzie jesteś? <clears throat>
Na górze. No na górze.
O kurde. <laughs> Siema. Co ty masz tutaj?
No, hejka widzowie. Witajcie na Bolka kanale.
No. No to może cię oprowadzimy po wiosce.
No, możemy.
Ja cię oprowadzę, znaczy. To chodź.
No.
Oj, dobra, chodź tędy. Ogólnie to jest jego domek. W sumie najpierw po twoim domku cię oprowadzimy.
No tak. No, gdzie jesteś? No, halo. Bocian.
Czekaj.
Tutaj mamy taki ogródeczek z alooczkiem wodnym.
A no, czekaj, czekaj, czekaj.
No, tam pokaż.
No, tutaj jest taki ogród.
Tutaj
Nieważne. Chodź, czekaj, czekaj. O, tutaj jest telewizor.
jest salon. Salon taki.
No, salon. Salon z rzeczami. Tutaj jest kuchnia taka, jeszcze nie skończona, ale jest.
A,
Tutaj jeszcze może będzie jadalnia jakaś.
no. Będzie, będzie. No, a na górze to jest taka sypialnia.
No, sypialnia, tutaj jakieś worki na śmieci. Co? Dobra, chodź. No chodź, gdzie ty jesteś?
No, tutaj już.
Dobra, policja.
No, ja już.
Dobra, policja, tutaj jest ten, tutaj są komputery, <clears throat> tutaj jest, no, sekretariat, znaczy sekretariat.
No. No. Tutaj widzę, że jest klatka pierwsza.
No nieważne. No, klatka pierwsza.
Tutaj klatka druga, tutaj co?
Przebieralnia, ale tutaj wieszaki zniknęły.
Przebieralnia.
Tutaj jest głosowanie.
A nie.
O, prawda.
Przesłuchiwanie, no to głosowanie.
Dobra, no i to jest całe ten więzienie, policja. Policja w sumie.
No dobra, a co teraz?
A jeszcze tutaj jest tutaj, chodź, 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 chodź do policji.
Gdzie?
Czy tutaj jest tajne przejście? I tutaj nikt nie może wchodzić.
A co tutaj jest?
Dobra, chodź. O kurde. No halo! No dobra. Mogę piu, piu. Dobra. To jest domek Puszka.
Poczekaj. No.
To jest domek Puszka.
Tak? To jest w końcu domek Puszka?
Tutaj... No tak. Żółty, widzisz.
A to było od zawsze?
No. Tutaj masz książeczki. Tutaj jest łazienka. Tutaj jest ten magazyn.
No to magazyn taki.
A i ogólnie tutaj były wieszaki też, ale się zniszczyły i są tylko beczki.
No. Dobra, to następne co?
Chodź tam. Tego na pewno nie widziałeś.
Nie, tego nie widziałem.
Chyba, że oglądałeś najnowszy ten odcinek mój.
Nie, tego nie.
Chodź tutaj. Dobra, tutaj jest salon. To jest podobny domek do twojego. Tutaj są biblioteczki.
A kogo to jest domek? Kogo to jest domek?
A nie mogę ci jeszcze zdradzić. Widzom też nie mogę zdradzić.
Czyli
Tutaj masz szafę.
<gasps> Wiem kogo to, wiem kogo to.
Kogo? A nie mów, nie mów, jak wiesz. W sumie. Tutaj jest zestaw do alchemii.
To się nie jestem pewny, ale mogę obstawić.
Zestaw do alchemii tutaj jest.
Ej, obstawiam, że to jest... Albo to jest ten jakiś...
Dobra, tutaj mamy jadalnię. Tutaj są rzeczy, przedmioty. Aha, chłop już polazł, okej.
Ej, góra jest ładna, góra jest bardzo ładna.
No góra, tutaj masz zbroję, tutaj masz sypialnię, tutaj masz magazyn mini.
Ej, można to do doniczki wsadzić?
No można wszystkie sadzonki drzew, chodź ten.
To ja będę musieć u siebie, bo to naprawdę ładnie wygląda.
Okej, chodź tutaj. Tutaj ogólnie jest mój wieżowiec, ale on jest pusty.
Można...
Pustka. W ogóle powinienem coś zbudować w tym wieżowcu.
A tu coś jest na górze? A.
Nie, tu nic nie ma. Weź ten napraw.
Dobra, już.
Dobra, tutaj jest... Ej, daj mi jakieś jedzenie z kreatywa.
Dobra, już ci daję, już.
Kaktus. Ale jedzenie. Dobra, chodź.
Poczekaj, ja muszę coś... Oła. Coś... Kurde, nie mam żadnej myszki.
No takie jedzenie mi chodziło. O.
Dobra, to później poszukam, bo mi się gdzieś wydawało.
Dobra, chodź do mojego domku.
To jest mój domek. Ogólnie kaktusek jest już od 2 dni na naszej wiosce, ale po prostu pierwszy raz tak gramy.
No. O. Nie, poczekaj.
Tutaj jest mój magazyn. Uważaj, bo tam mogą być jakieś creepery. Ach, nie ma nikogo. Dobra, tutaj jest sypialnia na górze z komputerem.
Nie, ała.
Masz koksa.
Kurde.
Ratujecie? Okej, chodź.
A tutaj jest co? A tutaj masz podwóreczko.
Chodź. Za mój dom, za mój dom. Dobra, w sumie już mogę ci tylko pokazać dom Maxa od środka i resztę już ci z zewnątrz pokażę. Zobacz sobie poza filmem. Bo żeby to nie trwało 2 godziny. Tak jak ostatni film. Chodź, bo tam nie ma wejścia z drugiej strony.
Poczekaj. Dobra, już tylko. Do którego domku?
Do Maxa w domku. Właśnie szkoda, że Maxa nie ma z nami, bo no, byłoby ciekawiej.
No.
No i tutaj ma sypialnię, sypialnię, skrzynki jakieś super fajne.
Ej, będziesz musieć mnie któregoś razu jakoś tak dogadać się, żeby na przykład o danej godzinie wszyscy weszli na serwer i mnie zapoznać ze wszystkimi.
Nic nie ma. Nic nie ma? Ej, no w sumie. Weź tylko coś takiego zrób.
Tylko,
Tutaj masz taki akwarium, ala akwarium.
no.
Tutaj masz ala komputer. Tutaj masz ala ten enchant.
A tutaj co miał? Ej, patrz.
Tam jest secret jakby taki.
Patrz.
No tam nie wejdziesz.
No wiem. Nie wejdę. Jakoś.
Ale patrz, jak pod tym nie możesz skakać w ogóle. Tylko jakiś centymetr skaczesz. Czekaj, jak to wygląda.
Olga.
Jakby dosłownie się cieszył. Dobra.
No nie da się.
Chodź. No i... Dobra, teraz tak szybko na kreatywie ci pokażę. Chodź za mną. Weź sobie włącz kreatywny. Tutaj jest wieżowiec Maxa.
No to.
Wieżowiec Maxa. Tutaj jest przedszkole. Tutaj jest domek domek puszka.
No.
Wieżowiec puszka. Tutaj jest bank.
McDonald's.
Tutaj jest McDonald's właśnie. To jest dom Leona.
No tak.
Wieżowce, no to wieżowiec to widziałem akurat.
Znaczy wieżowice. To są skiny. Dom Leona, szpital, szkoła.
No.
No i tyle chyba. Beacony, kopalnia.
No. No i nie pokazałeś mi no to kopalnia, ale nie będziemy już tam. Ja to co to jest?
A, Biedronka, Biedronka.
Mak czy co? A. Ej, ale fajnie wymyśliliście.
<clears throat> My? <clears throat> My?
No. No.
Przecież ja wszystkie tu budynki zbudowałem. No oprócz domku Maxa. Nie, w sumie domek Maxa też w połowie. Ty, to ja wszystkie budynki tu prawie zbudowałem. Czekaj. Ty, widzowie, ja wszystkie budynki na tej wiosce zbudowałem XD.
Ej, trochę się czas...
Nieważne.
Ej, bo ja sobie teraz... Bo ja teraz sobie... Ej! Chodź na chwilę. Pokażemy widzom. Bo ty o tym nie wiesz.
Tak, nie wiem. No super, tajna baza, jej. Gdzie ty jesteś?
No w tajnej bazie.
Co?
No.
Czekaj, tepnę się do ciebie. TP. Jezus, się pomieszałem. What? A, what? Co to?
No, jak budowałeś mój domek.
Aha!
A, to pokażmy jeszcze jedno widzom. Ty o tym wiesz.
No tą drugą.
No.
No to przed chwilą pokazałem.
Ale nie tą, wiesz, tutaj co jest, jak się poleci.
A. Widzowie, to nieważne. No tutaj jest druga jakby taka tajna baza.
No. Tutaj się tyk, no i... No tutaj to nie ma co za wiele pokazywać, no ale tutaj no to jest taki... Chciałem, żeby to chociaż trochę przypominało taki domek.
Dobra, no to w tym klimacie zakończymy ten odcinek. Chodź, koło mnie stań.
No.
No to widzowie, pożegnamy się. No to nara widzowie.
No.
Widzimy się w następnym odcinku.
Nara.
Pa, pa!
No.